Historia masażu klasycznego. Masaż należy do najstarszych zabiegów terapeutycznych. Był stosowany już w starożytności. Wywodzi się z Indii i Chin, gdzie stanowił naturalną metodę leczniczą. W starożytności masaż był uzupełnieniem obrzędów religijnych, a z czasem stał się popularny w medycynie ludowej. Pierwsze wzmianki o wykorzystaniu masażu pojawiają się w księgach Hipokratesa, a w starożytnej Grecji masowano sportowców biorących udział w Igrzyskach Olimpijskich w celu natłuszczenia ciała oliwą przed zawodami sportowymi. W kolejnych stuleciach za sprawą uczonych medyków masaż rozwijał się coraz bardziej. Szybki rozwój fizjologii i neurofizjologii przyczynił się do stworzenia nowych metod masażu, takich jak masaż segmentarny, limfatyczny, łącznotkankowy i okostnowy. Ogólnie mówiąc, masaż jest jedną z form fizjoterapii polegającą na mechanicznym pobudzeniu tkanek, najczęściej za pomocą rąk, przy użyciu określonych technik w celu uzyskania efektów terapeutycznych. Mimo iż mechanizm działania masażu jest zawsze taki sam, wyodrębnia się różne rodzaje działania masażu, między innymi klasyczny, sportowy, segmentarny, limfatyczny, relaksacyjny i tak dalej. Wynika to oczywiście z różnych celów zastosowania masażu, a co za tym idzie różnych technik i sposobów jego wykonywania.